Z wieloma mistrzami świata. Panie i panowie, Łukasz Rusiewicz. A jego rywalem będzie zawodnik współpromowany przez grupę Babylon Promotion, a także A G Promotion. Na razie jedna walka i jedno zwycięstwo. Michał Cieślak. Cieślak kontra Rusiewicz. To jutro walka na dystans czterech rund, kategoria junior, dziewięćdziesiąt kilogramów, siedemset dziewiętnaście gram, dziewięćdziesiąt jeden i pół, a więc oczywiście w tym kilogramie zapasowym mieści się Łukasz Rusiewicz, a Michał Cieślak, niedawno jeszcze sparujący z Mateuszem Masternakiem, no spokojnie w limicie kategorii dziewięćdziesiąt kilogramów, czterysta gram. Poproszę Was, pozycja bokserska. Rusiewicz, doświadczenie, Cieślak, agresywność, młodość. To jutro podczas Underground Boxing Show w Wieliczce jeszcze twarzą w twarz na moment. Na Łukaszu to nic nie robi wrażenia, bo przeżył takich historii w swoim życiu już naprawdę sporo. Rusiewicz, Cieślak, dziękuję bardzo. Cztery rundy to już jutro podczas Wojak Boxing Night.